Raz, dwa, trzy, halo, halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w naszej krypcie 997 i oczywiście w ramach naszej serii Fallout Shelter. Kontynuujemy sobie giereczkę, zobaczymy, co tu się wydarzyło przez noc, bo ja to sobie od poprzedniego odcinka w real time'ie poszedłem spać jeszcze przed snem, poklikałem tutaj level upy, ale widzę, że po nocy już wpadły kolejne, więc tutaj polewelujemy sobie naszą blok ekipę. No i tutaj już widzimy, że percepcja ładnie wzrosła. Tutaj pakują sobie siłę i to bardzo ładnie idzie. Tutaj leci sobie agility i to jest spoko, więc niech oni tam sobie dalej ćwiczą. Wszystkie surowce są na odpowiednim poziomie. Przybył nowy dweller? Przybył nowy dweller. Johnny Lewis. Tak mi się podobasz z tą nazwą i z tą stylówą, że nawet cię zostawię takiego, jakim jesteś. Witaj, kumplu. Nie masz żadnych specjalnych umiejętności, więc może inteligencję sobie ćwicz i to będzie w porządku. Boję się, że Isamu nie żyje. No właśnie. On już miał problem po 9 godzinach, tam około, no chyba 9, 9:18 mi umarł wczoraj w nocy. Widzę, że no 400 kapsli dałem poprzednio, żeby go wskrzesić, bo zależało mi, żeby dobił tego taska, żeby 10 godzin któryś eksplorował. No cóż. No dobrze, wskrzesimy go ponownie. To będzie łącznie 1000 kapsli na niego, ale trudno. I recalluję ciebie w takim razie. Wydamy kolkę, żebyś tu ładnie, szybciutko sobie wrócił Isamu, bo potrzebujemy cię w krypcie. Sell common items, ok. Resztę zbieramy i mamy walizę, to jest istotne. Equip 10 dwellers with a weapon. Dobra, no to będzie prościusie do zrobienia, bo robimy sobie tak i robimy sobie tak. I robimy sobie tak i robimy sobie tak. I robimy sobie tak i robimy sobie tak. I zdejmujemy. I robimy sobie tak i robimy sobie tak. No musimy ich tak przeklikać i im to pozdejmować. Oczywiście, task, mam nadzieję, sobie idzie do przodu. O nie, przestało. A dlaczego? Zdejmijmy ci. Dobra, poczekaj. Stazja. O, ja czemu to nie łapię? No może was? Ach, to jest jednak dobra, jednak sprawdza, ilu naraz będzie miało bronię. No dobrze. O, ty już masz. W porządku. Tutaj sobie ładnie ćwiczycie.
Dobra, to już ekwipujemy. Ekwipujemy. Ekwipujemy, mamy 10 dwellerów, w porządku. Sprzedaj 100 broni lub outfitów. O wow, to bardzo dużo. To będzie wymagało wielu questów. Ale myślę, że damy sobie radę. Pozdejmujemy te bronie z nich od razu, bo to nie ma sensu, żeby oni tak to trzymali. Znaczy za jakiś czas trzeba będzie takie średnie bronie porozdawać rzeczywiście jak najszerzej. Takie właśnie 5 do 7, żeby oni w różnych miejscach to mieli, żeby byli w stanie się bronić po prostu elegancko. No ale tak póki co, to myślę, że bez napinki. Dobra, ten more rat attacks with no casualties to jeszcze trochę. 4 lokacje na Wastelandzie to jeszcze trochę. O, radroache. Dobra, tu już poprzydzielamy brońki. Super. Jedziemy, jedziemy. Przylatuje jeszcze robocik na wsparcie. Szkoda, że nie molraty. To byśmy mieli do questa od razu. Gituwa. Gitara. Siema. Dobra. Sprawdzamy paczuchę, co tam przyszło. Wonder Glue. Kapsle. Steam Pack. Handyman Jumpsuit i Comedian Outfit. Takie przeciętniaczki. Nic jakiegoś bardzo niezwykłego. Tyrydydyrydydyt. Dobra, moglibyśmy zrobić w sumie kolejną falę ciąż. Tutaj u nas. A może tego się pozbyć? Albo to, bo to zanim ja zbiorę to. Deliver 10 Baby Dwellers. I to jest zadanie dla mnie, słuchajcie. To mi się podoba. Dobra, to ja zapraszam. Zaczniemy robić rzeczy. Mamy tutaj też kobitkę. Zapraszam cię, Mandziu, chociaż masz niską charyzmę, to już ci podkręcimy. Zapraszam ciebie, koleżko. I tobie też charyzmę podkręcimy zaraz. Och, nie bardzo mam czym, dobra. Comedian outfit będzie musiał wystarczyć. Nawciu, zapraszam ciebie. To mi znowu, kurczę, porozwala troszeczkę, no ale trudno. Dobra, dobra, ty, Pago, masz nawet niezłą tą charyzmę. Więcej ci jej nie doładuję niestety. Kto ma najwięcej charyzmy w tym? Zusie Wojtek Gola. Siedzisz w Armory. W którym miejscu? Armory... Co? Nie, sekundę. Tu. Dzień dobry. O mój Boże, comedian outfit. <laughs> O, tutaj no, panią z pieskiem. A tutaj taka klasa w ogóle. Ta tu z pieskiem, ten tu w garniaczku. Edward Twitch? Who are you? Dobra, tutaj wjeżdżamy już, tak, tu już się densy dzieją. Tutaj taka posłucha trochę. Ciebie to bym wysłał, żebyś coś tam ćwiczył, gościu. Ojej, ale to było szybkie.
Bardzo szybkie to było. Mandzio, co on tak przeskoczył? Poszedł sobie po niezapominajkę jednak. Tutaj Pago of Blonde bierze Klaudię. Wojtek Gola napcie. Bardzo ładnie. Dobra, oni niech tu działają. Tutaj zbieramy rzeczy. I Baby Dwellersów będziemy robić. Kogoś wyślemy sobie na Wasteland. Może tą Zusię. Ona jest najlepsza chyba do tego, słuchajcie. Bo no ona ma 46 level, to jest bardzo dużo wytrzymałości. Więc jak jej przyznamy jeszcze jakiś taki zwykły Merc Gear, damy jej dosyć dobrą spluwę i ją puścimy na 5 tych i 5 tych, to ona pójdzie i będzie eksplorować naprawdę 2 dni. I to jest spoko. Tutaj działają. Ty to nie wiem, co tu robisz. Czy ty ćwiczysz, czy ty nie ćwiczysz? Chyba nie. Kolega tak chodzi, nie wie, co ma zrobić ze sobą. To słuchaj, to jak nie masz, bo to były dzieci wszystko, no i oni teraz muszą coś ze sobą zrobić. No to będziemy was uczyć zaraz, no. Tutaj niech was czwórka będzie. No właśnie, bo wy tak łazicie i trzeba wam staty podbijać. Więc tutaj się szkolą, patrzcie, pod A, tutaj się szkolą pod S, tutaj się szkolą pod P. No jest to klasa. 12, 14 dwellerów mi się tutaj szkoli. To jest w porządku opcja. Tutaj się robią dzieci, dobra, tobie dziękuję. Masz dużo siły. Tobie dziękuję. Masz niezłą siłę. Dwie typiarki kolejne potrzebuję. Czy są jakieś, które nie mają co robić? Coffee break. Susan Streamer, witaj. Nie, typiarze są. Tutaj Lidia Kiepska, witaj. O, gdzie ty tą windą na dół? Jak tu możesz? A tu mamy jeszcze jedną tą, patrzcie. Jeszcze jedną living quarters, w sumie jakbym chciał ich tam puszczać. Ale tu jest ok. Na 3 pary naraz to myślę, że jest w porządku opcja, żeby tutaj działać. Bo to akurat... O ten Pago, no to się tak słabo bierze. Ale spoko. Tak, 6 jak mam tutaj wyłączonych, to jest to dość. 7,5 tysiąca kapsli, które sobie póki co trzymamy, bo w gruncie rzeczy nie potrzebujemy jakoś niesamowicie więcej. To mógłbym zupgrade'ować, to byłoby szybciej, ale nie wiem, czy bym się o to jakoś zabijał. Mógłbym potencjalnie tutaj zrobić jeszcze coś, na przykład jeszcze jeden classroom. I to nam ładnie tutaj wyrówna ten ośrodek szkoleniowy. I jak jeszcze dwóch osób, nie wiem gdzie przydzielić jeszcze dwie osoby, bardzo ładnie. To ciebie nam tu, ależ motorem dojechał Edward Twitch, też dla ciebie nie mam co robić, więc leć tu. Proszę bardzo, możecie się ładnie szkolić, tam się idziecie parzyć. Mi się to podoba. Tutaj Linda Kiepska, Wojtek Gola. No Pago się za Susan wreszcie wziął, słuchajcie.
To jest spoko opcja. Nie zapominajka, Klaudia w bardzo ładnych ciążach. Tak, tutaj trwa szkolenie. To jest w porządku, to jest w porządku. Okej, Molraty. Dobra, wyślę ciebie. Powinienem wziąć tych, co są obok, ale oni tam tak dobrze się bawią. Z dupy. Bierz jakąś dobrą broń. O, dobra, no i po robocie. Przeszły tu. Wyposażamy ich w broń. Tyle było romantycznej atmosfery i robienia dzieci. Dobra, walimy. Dobra, tutaj już jesteście nieprzydatni chyba. Wracaj tu. Typiarko. O Boże, tam przeszły jeszcze. No leć tu. Dobrze. I ty też wracaj tutaj. Zapraszam. Low storage space, spoko. Oddaj shotguna, wy też pooddawajcie bronię. O, Pago samotny. Mandzio tutaj bajeruje streamerkę. Patrz, ilu mam tam oglądających na Twitchu, yeah. Dobra. Nawcia, co tu robisz? Nie, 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 ty nie tu. Możesz tutaj pójść na przykład. MC, ty jesteś wolna. Zapraszam. A mogę ci jakąś charyzmę podbić? Nie, nie mam takich rzeczy. Powinienem skraftować jakieś takie outfity na charyzmę na poczet właśnie robienia dziecioków, nie? To by było spoko. Stazja może nie, bo ty masz niskie staty. Znaczy tam dużo osób z niskimi statami puszczałem. Muszę tu mocniej potrenować tych moich dwellerów, żeby później mieć fajne takie kasty i całe rody, które będą wyspecjalizowane, wiecie, w konkretnych zadaniach. Oho. Coś się dzieje. Wojtek Gola. Wojtek przejął streamerkę. A Mandzio co? Mandzio woli MC. No dobra. Można i tak. I na jakiegoś questiora byśmy sobie może poszli. Myślę, że to będzie w porządku. O, dobra, coś się dzieje. Pago coś tam wyrwał. No Mandzio tak zagaduje, ale tutaj nieśmiało, nieśmiało to sobie idzie. Małymi kroczkami do przodu. Z energią mam problem, mam jej mało, no ale zabrałem faktycznie dużo osób stamtąd, żeby ćwiczyły i nie wiem, czy to było takie mądre. To może wróćmy kogoś tam, tutaj wróć ty. Ronald Tusk. Nie mam dla ciebie zadania, więc dostaniesz armor.
Ronaldzie, i zapraszam cię tutaj, bo będę mieć zaraz problem z prądem. A to co? Has discovered an abandoned cabin. Do you want to let her to go in? Enter. O wow, czyli jak jestem w trakcie gry, jak moi podróżują, to jakieś takie questy i rzeczy mogę znaleźć, to ciekawe. Explore the cabin. No dobra. No nie no, Zusie to jest petarda w ogóle. To ona to sama porobi. Nice. No to będzie grube. Ale dostaję. Czy ja to zrobię? Jak mi jakieś kryty zaraz nie siądą, to słabo. Wow. Ale ciężko. No będę stąd uciekał chyba. Jak jakieś kryty zaraz nie wejdą. Kryty to jest moja jedyna szansa, tak? To muszę uciekać inaczej. No, jest cieniutko. No może zabiję tą jedną, no drugą jakiś kryt. No to jest jedyne, na co liczę, ale skoro to jest takie trudne, to może z tego będzie, słuchajcie, no coś. Strzelaj tu na pewno. Dobra, no zrobimy to. Zużyję parę tych stimpacków, ale zrobimy to. No ciekawy jestem bardzo. Kurczę, no żeby jakiś krytek siadł. Byłoby to prościej. No dobra, ale jak już są dwie typiarki, to już jest ok. Dobra, i teraz już chillerka. No, ale to było martwiące w pewnym momencie. Bo nie widziałem paska zdrowia tej laski z tyłu. No i to wyglądało bardzo źle. Jak tylko tą babeczkę z przodu widzieliśmy, nie? To było dramatyczne wręcz, ja bym powiedział. O, dobra, jest kryt. Pięknie. Tak się robi hip-hop. Wow. Nawet nie wiem, co to, bo przeskoczyło dalej, ale wyglądało jak coś, no bardzo drogiego. This is a private dinner party. You're not invited. What? I was totally invited. I guess we can always add Dweller to the menu. Okej, świetnie. O, konkretna typiara. No, mam stimpaki, więc powinienem dać radę. Powiedziała Zusie. Wcale się nie przejęzyczyłem.
No to trochę potrwa. Mogłem jej trochę mocniejszą broń dać niż tą snajperę, no ale nie spodziewałem się. Tak szczerze, ale fajna opcja, że takie questy w ogóle są. Myślę, że tu też będą zajebiste rzeczy, jak sobie tę walkę zrobimy. Dawaj, kryta. Dawaj, kryta. Nie bądź, proszę, hipokryta. No 46 level to by wypadało, żeby jakieś kryty posiadały. Jezu, wszystkie steampaki. No ona nie będzie 2 dni łazić po pustkowiu, no już to wiem. No ale to, co tutaj zgarniemy, mam nadzieję, będzie tego warte. Tej zmianie sytuacji. Będzie warte tej zmiany, nie zmianie. Co ja się dzisiaj przejęzyczam? Taki poranek, słuchajcie. No, piu piu, one sobie muszą się rozstrzelać. O, dobra, dziękuję. O, trzykrotnie wystarczy zwierzaczek. No i to jest miła rzecz. Strój i blueprint. I kapsle. A zwierzaczka sprawdzić nie mogę niestety. No dobrze. To chyba tyle. Return to Wasteland. Continue exploring, no. Threefold flag, legendary weapon recipe, pet carrier. No to są dobre rzeczy. To nie ma o czym gadać. To jest petarda. I ona sobie dalej łazi. No dobra, w porządku. Czy to mi się nie powinno zaliczyć jako lokacja na Wastelandzie? No, chyba ta gra tak nie działa po prostu. Low storage space, no ja to rozumiem. 99. Mam rzeczy. Dużo junku, z którego nic nie kraftuję. Może powinienem go posprzedawać po prostu i tyle. Dobra, Linda. Leć tam popomagać. Dostaniesz tak. Leć ty też pomóc tu przy powerze, żeby nie było tak kiepsko. Tobie może jeszcze jakąś typiarkę bym wysłał? Czy nie? Way of Blonde. A podbij tu. I może na jakiegoś questa polecimy. Find a hidden stash of caps. 1000 kapsli. W porządku, podoba mi się to. Przyda nam się. Potem zaraz jak zaczniemy się rozbudowywać, to te kapsle idą jak złe. Chad, Gimper i Samu. O, coś tam się dzieje. To mi się podoba.
Dobra, tu macie ładne brońki. Weźcie po 2T. Pieska ma Klaudia, nie wiem, co jest z Klaudią. A, Klaudia jest w ciąży, dlatego nie może iść. Cóż, no trudno. Gimper się nie przejmuje i idzie sobie na pustkowia. Tutaj no liczy się przetrwanie, słuchajcie, gatunku ludzkiego. Recover the main stash of caps. Dobra. 1000 kapsli mamy do zebrania tutaj. To jest bardzo fajny questik. Hop. Dobra. I zobaczmy, z czym my tu będziemy mieć do czynienia. Z kapslami. Nawet sympatycznie. O, jest bandyto. Emeritos banditos. Czy tacy emeritos, to się zaraz okaże. Kocur wściekły i zły. Nie podoba mu się taki banditos. I dobrze, bo dostał headshota. Dobra, lecimy niżej. Hop. Dobra, Red Roache, to na chillku. Taki prościak quest się zapowiada. Nic skomplikowanego. No to, co Zusie znalazła, to był konkret. Tam, że 4 te... No jakbym miał mniej stimpaków, bym musiał uciekać, nie? I by była beka. Dobrze, że ją tak naładowałem. Że dużo tego miała. Oj. Tutaj level upy. I jeszcze z ciała. O, jeszcze jedno. Boże. Dobra, zaraz wrócimy. Git. Właśnie tutaj. I to też podnieśmy. Dobra, zejdziemy sobie tu. To the victor go the spoils. Nie wiem, jak to przetłumaczyć nawet ładnie. O nie, no można było to lepiej zrobić, panowie. Nieładnie. Nie podobało mi się to. Tu też, ojej. Bardzo źle. Bardzo, bardzo źle to poszło, ta walka. Czy wiadomo, no jak na skalę takich prostych walk, ale mogło być na pewno lepiej. O! Duże radroache. Ale i tak poginęły. Dużo stimpaków, to spoko, bo uzupełnimy sobie zapasy. Cyk, cyryk, cyk, cyryk. Aż mi się chce w Fallouta grać, takiego zwykłego, wiecie, jak sobie tego sheltera tutaj robimy. Ale to może jak skończymy serię z Fallout Shelter, to sobie na przykład zrobimy, zobaczymy. Nie obiecuję, bo zaraz potem będzie Gimper, obiecaj serię i elo. Także tam ja sobie tylko tak pierdolę pod nosem, ok? <laughs> Tak przyjmijmy. Tak czasami lubię. O, dobra, Banditos. Kapsle już odzyskane, więc mógłbym się wycofywać, ale oczywiście dogramy sobie do końca. Jest dużo fajnych rzeczy. No chociażby steampaki przyniesiemy. Bardzo ładnie.
Level upik. Fajnie, dużo expa. Nie są takie trudne walki, a dużo expa wpada. Chyba że oni już byli na skraju levelowania wszyscy, no taka też jest opcja. Elegancko. To mi się podoba. Mógłby być jakiś skrót, żeby nakazać wszystkim strzelać w typa jednego. To by było mega przydatne. Na przykład robię A i klikam, czy coś, nie? A takie przeciąganie to beka. Bo te postacie się za szybko ruszają, albo jakaś pauza aktywna właśnie na spacji. Chyba już to mówiłem. No ale trudno, nic z tym nie zrobimy. A te mechaniki są na tyle proste, że to wiecie. To była jednak gra mobilna i po prostu bardzo się przyjęła, więc ją zrobili na komputery. Dobra. Wszystko przelecieliśmy. Jak to z brazylijskim czadem w składzie. Return to Vault. Loadingujemy sobie, zobaczymy, co tam w Vaulcie. Ja myślę, że jakieś kolejne romanse urocze. Tych zostawię. Albo nie, dobra, niech oni przyjdą, to zanim domknę odcinek, bo teraz będę wychodził z domu na parę godzin, to zanim ten, to ich gdzieś powrzucam, żeby coś robili. Sprzedajcie common itemy, resztę zbierajcie. Zusie niech sobie biega. Podoba mi się ten quest, żeby sprzedać 100 broni lub outfitów. Jest taki długofalowy. Ciebie bym gdzieś wysłał na jakiś trening, ale to wszędzie jest full chyba. Inteligencja mogłaby być wyższa. No to dawaj, gościu. Chad. No to mógłby podbić tutaj. Typiarka niech idzie gdzieś do roboty. A to i samu wysłałem na inteligencję, żeby się uczył, czy co? Nie no, Gimpera chyba, nie? A nie, Isamu idzie. A i Gimper wywali Edwarda Twitcha stąd. No dobra. To ty, Edwardzie, może pójść tu, bo masz charyzmę 3. Albo się jakieś laski przydały, a nie typiarze, ale laski ćwiczą. God damn it. Mariusz Pudzianowski. Zapraszam. Przydadzą się jakieś panie. Dobra, no to wyćwiczcie. Nie będziemy więcej was brać. Wersow. Wersow to niezła partia. Tu zapraszam. I jakiegoś chłopa. To niech Isamu może do niej podbije. Isamu i Wersow. To nie może skończyć się źle. Zapraszam.
Nie mam tu nic dla ciebie na charyzmę, ale nie szkodzi. Dobra. Więc tutaj trzy pary się robią, tu się robi jeszcze jedna para. Tutaj się uczą, surowce się produkują, 8200 kapsli. Na razie jeszcze czekamy z rozbudową, żeby nam się tu poduczyli. Czekamy, aż ZUS je sobie tam pójdzie. Tutaj sobie czekamy, nie czekamy sobie w sumie, ale chcemy porobić trochę dziecioków. I jak tutaj mi się jeszcze podszkolą, zdobędą myślę, że z poziom albo dwa, to się będziemy dalej rozbudowywać. Najważniejsze na ten moment jest, żeby w Weapon Workshop móc robić rzadkie bronie i to mi się bardzo przyda. Tutaj czekamy na... W sumie mam już Outfit Workshop, a Outfit Workshop przy 55 może rzadkie outfity robić. To w sumie nie czekam aż tak bardzo na te rzeczy tutaj. Najważniejsze są rzadkie bronie, a później legendarne. I to jest najważniejsze. Ważne jest też to, żebyście byli szczęśliwymi ludźmi. Takimi pozostańcie i widzimy się w kolejnym odcinku Fallout Shelter. Pa, pa!